Witam Was serdecznie w miesiącu czerwcu, wszystkie zodiakalne lwy. Kochani, miesiąc czerwiec, dużo tutaj będzie emocji, dużo będzie się działo, ponieważ planety wciąż się cofają, dołączają do tych planet kolejne, które ruszają w bieg wsteczny. Dużo się będzie działo na niebie astrologicznym. Natomiast my sami będziemy mieć potrzeby balansu, harmonii, spokoju wewnętrznego, bo to szóstka wręcz wtedy będzie ważna bardzo rodzina, kontakty właśnie z najbliższymi, również z rodzeństwem. Także dom, przyjaciele, rodzina, to daje nam szóstka. Oczywiście zachęcam Was do przeczytania artykułu, który wchodzi 1 czerwca na moim Facebooku, jaki jest ogólnie dla nas miesiąc czerwiec. Jeżeli ktoś z Was chce skontaktować się ze mną osobiście, zapraszam do kontaktu i namiary do mnie macie pod tym filmem. Natomiast co dla Was, kochane lwy, na miesiąc czerwiec? Przede wszystkim, drogie lwy, 5 czerwca mamy bardzo ważną pełnię księżyca wraz z zaćmieniem w znaku Strzelca. I to powoduje cykl zaćmień przez kolejne 18 miesięcy. Także dosyć ważna data. Będę informować oczywiście na bieżąco na moim Facebooku, co oznacza ta pełnia księżyca dla nas wszystkich. Ponadto 21 czerwca mamy nów księżyca w Raku, także pełno emocji, pełno uczuć. Drogie lwy, wy w tym miesiącu tło czytania dla lwa, wy, wasze zdrowie, dom, praca, pieniądze, uczucia, rady i ostrzeżenia. No, dużo się tu będzie działo u lwów. Drogie lwy i lwiczki, przede wszystkim, co dla Was? Tło czytania to karta głupca przede wszystkim. Głupiec oznacza początek. Głupiec oznacza pójście nową drogą i rozpoczynanie od zera. Zobaczcie, piękna karta. Idzie trochę infantylnie przed siebie, ale pełen nadziei na nowe. Także Wy w miesiącu czerwcu rozpoczynacie nową drogę, drogie lwy.
Też bardzo istotne, bardzo ważne będą dla Was sprawy z dziećmi, ale również Waszymi pupilami czworonożnymi. Jeżeli ktoś z Was ma syna, to kochani, sprawy syna będą też dosyć istotne w miesiącu czerwcu. Drogie lwy, Wy przede wszystkim też, niektóre z Was lwy, możecie myśleć o jakiejś nieruchomości. Być może nieruchomości za granicą. Więc oczywiście jest to bardzo dobry czas na inwestowanie w nieruchomość dla Was. Także miesiąc czerwiec, inwestycje jak najbardziej tak. Będzie dla Was ważny w ogóle majątek rodzinny. Też będą pieniądze ważne napływające z zagranicy. Być może niektórzy z Was będą planować w miesiącu czerwcu daleką podróż. Może być to podróż na inny kontynent, gdzie ta podróż będzie się wiązała z dużymi pieniędzmi, z wydatkiem dużych pieniędzy, natomiast nie jest to z pewnością chybiona inwestycja. Być może ktoś z Was będzie się przymierzał do zmiany kraju raz na zawsze i też w czerwcu takie decyzje koło Was są. Na pewno pewien etap i podejście do pieniądza też należy zamknąć i otworzyć się na coś nowego. Na pewno chronienie majątku rodzinnego jest w miesiącu czerwcu. Ważny też kontakt z obcokrajowcami, z osobami, które są za granicą. Jeżeli chodzi o Wasze zdrowie, drogie lwy, w miesiącu czerwcu, to przede wszystkim zwrócić uwagę na dietę. Zmiana diety jest tutaj konieczna. Wszelkie nadmiary pewnych po prostu produktów, które spożywacie, może być to jedzenie, może być picie, zwłaszcza napoje, które tutaj spożywacie, to jest do zmiany jak najbardziej. Wycofacie się z pewnych po prostu produktów, spożywania z pewnych produktów. Druga połowa miesiąca, zwrócić uwagę na nogi, stopy, kolana, biodra. Może się przydarzyć zatrzymanie wody właśnie w nogach. Także też dieta, którą macie obecnie, nie wpływa korzystnie na wasze ciało. Także dieta po prostu jest do zmiany w miesiącu czerwcu. Jeżeli chodzi o tutaj wasz dom, o to, jak się czujecie w domu, to dużo emocji tutaj jest, pełno emocji takich różnych. Może też odwiedzać Was ktoś, ważne kontakty w domu będą, jakiś mężczyzna, blondyn, niebieskie oczy, może być to ryba, rak, skorpion przede wszystkim, ktoś taki do 30, do 35. Także kontakty takiej osoby przydadzą Wam się Coś się tutaj dowiecie. Ta osoba po prostu jest tutaj dosyć istotna w Waszym domu w miesiącu czerwcu. Niestety pod koniec czerwca mnóstwo nieporozumień z domownikami i ten mężczyzna, który gdzieś tam będzie odwiedzał Was właśnie w domu, może być powodem tych nieporozumień. Także uważać, kochani. Z jednej strony dobrze, z drugiej niestety źle. Jeżeli chodzi o pracę, bardzo pozytywnie w miesiącu czerwcu. Przede wszystkim jakiś nowy projekt się tutaj otworzy przed Wami. Też będziecie chciały po prostu energicznie działać i to na pewno się tutaj Wam uda. Też będziecie inwestować w siebie, a ta inwestycja zaprocentuje już w miesiącu wrześniu, kochani, a we wrześniu zmienia nam się rok numerologiczny, także nowa droga z pewnością przed Wami. Także tutaj przede wszystkim na pewno się nie blokować przed inwestycją zawodową w siebie. Jeżeli się zastanawiacie, czy popracujecie jeszcze w tej pracy, czy może nie, na pewno jest szansa, że rok czasu w tej pracy, w której teraz się znajdujesz, z pewnością popracujesz. Jeżeli myślisz o rozpoczęciu nowej pracy, to jak najbardziej otwieraj się na to, idź nową drogą, inwestuj w siebie, bo za rok o tej porze będziesz w zupełnie innym miejscu finansowym. Natomiast, drogie lwy, pracujecie zawodowo fantastycznie, ale pieniędzy nie ma. Więc jak wy to robicie? Pracujecie, a nie ma pieniędzy? Drogie lwy, przede wszystkim jeżeli chodzi o pieniądze, to jesteście zmęczone. Jakby nie chce wam się kreować rzeczywistości po prostu i kombinować, skąd te pieniądze tutaj zabrać. Dlatego też nie za bardzo robicie coś, aby tych pieniędzy mieć jeszcze więcej, ponieważ jesteście zmęczeni. Także nic się nie dzieje odnośnie pieniądza tutaj, odnośnie pieniądza przybywającego na ten moment. Sporo wydatków ktoś może z Was mieć na prawnika bądź chirurga. Uważać na zdrowie przede wszystkim, bo dużo wydatków na zdrowie w miesiącu czerwcu może Was spotkać. Stąd po prostu wypłukana kieszeń. Natomiast przybywać nie będzie teraz, ale dopiero w miesiącu wrześniu. Jeżeli chodzi o uczucia, to niektóre lwy mogą się uwikłać w jakiś trójkąt, także bądź być może to Wy jesteście uczestnikami trójkątu, bądź też partner wasz, z którym jesteście, żyje w trójkącie. Także to należy, kochani, sprawdzić. Jeżeli jesteście singlami, to możliwość spotkania się z przyjaciółmi, ze znajomymi, tutaj także poprzez kontakty właśnie towarzyskie, możliwość poznania osoby Drugiej do uczuć. Jeżeli jesteście w związku, to w drugiej połowie czerwca praca nad związkiem, ale taka żmudna praca, także konieczna ta praca jest. Jeżeli po prostu powiało nudą w waszym związku, to należy tutaj, drogie lwy, po prostu poimprezować, jeżeli tak oczywiście się da, na miarę tego, co się dzieje u nas globalnie. Także jak najbardziej tutaj pora wyjść do ludzi, pora po prostu tchnąć troszeczkę świeżości w wasz związek. Co karty radzą Tobie na miesiąc czerwiec? Przede wszystkim nakieruj się na działania wszelkie internetowe. Jeżeli prowadzisz firmę, bardzo dobry czas na reklamę. Jeżeli myślałeś o jakimś biznesie online, bardzo dobry czas na działania online. Także jeżeli, drogie lwy, mieliście planowaną wcześniej jakąś operację, to jak najbardziej tutaj to jest też dobry pomysł, aby wrócić do tego tematu. Skontaktuj się, drogi lwie, z Twoją matką, bez względu na to, czy ona żyje, czy nie. Też zwróć uwagę, drogi lwie, na swoją żonę, siostrę, mamę właśnie, jeżeli jesteś mężczyzną, jeżeli jesteś kobietą, to zwróć uwagę na kobietę, która po prostu potrzebuje Twojego wsparcia. Jest to kobieta mężatka, która być może się martwi o Ciebie, bądź po prostu też potrzebuje Twojej pomocy. Zwróć uwagę też na kobietę spod znaku ryby, raka bądź skorpiona. Także bardzo emocjonalna, wrażliwa osoba. Natomiast ostrzeżenie masz, drogi lwie, przed jakimiś perypetiami, jakimiś przejściami w drodze. Może to być po prostu jakaś podróż krótka, 2-3 miejscowości dalej, że niekoniecznie wszystko pójdzie tak, jak sobie życzysz podczas tej podróży. Jeżeli masz zamiar jechać gdzieś w czerwcu, lepiej by było dla Ciebie, abyś odłożył ten wyjazd na jesień, drogi lwie. I przede wszystkim rada w uczuciach dla lwów singli i dla lwów, które są w związkach. Rada dla lwów. Rada dla lwów, single i osoby w związkach. Przede wszystkim, drogi lwie, który jesteś singlem, otwórz się na nowe znajomości, zacznij flirtować, ujawnij się na rynku singli i radośnie po prostu Przepełniaj innych ludzi swoją energią. Flirtuj po prostu. Natomiast jeżeli chodzi o osoby w związkach, drogi lwie, jeżeli myślisz o nowej miłości, to znaczy, że tej starej już nie kochasz. Jest taka możliwość, drogi lwie, że jakaś nowa osoba obudziła w tobie romantyczne uczucia i ty po prostu tej miłości, z którą jesteś długo, już nie chcesz. Zastanów się nad tym, co się dzieje tak naprawdę w twoim sercu i w twojej głowie. Natomiast lwy, które macie harmonijne związki, potrzebna jest tutaj nowa jakość w związku. Tak jak wcześniej karty wspominały, idź na imprezę, idź do znajomych, róbcie coś szalonego, bawcie się po prostu. Na miarę oczywiście możliwości, które dają nam teraz tutaj te czasy, <laughs> które nas przyhamowały. I na czym masz się w pierwszej kolejności skupić, drogi lwie, w miesiącu czerwcu? Na czym lew ma się skupić w miesiącu czerwcu? Przede wszystkim przemyśleć Twoje relacje ze znakiem, z osobą spod znaku koziorożca, strzelca oraz wodnika. Te osoby tutaj po prostu będą odgrywały w czerwcu ważną rolę. Karty mówią, drogi lwie, myśl o sobie i o swoim ego. Jeżeli musisz czasem skłamać dla dobra sprawy, to zrób to. Także czasem trzeba dla dobra sprawy po prostu przykoloryzować. Drogi lwie, dbaj również o przyjaciół. To ty bądź tą osobą, która pierwsza wyciąga rękę, która pierwsza łagodzi konflikty. Uwierz w swoje szczęście. Jeżeli masz życzenia do spełnienia, wyjdź na zewnątrz, proś gwiazdy o spełnienia. Najpierw energia wdzięczności, dziękuj za to, co masz, a potem proś o więcej. Także karta spełnionych życzeń na miesiąc czerwiec dla Ciebie. Pozdrawiam serdecznie wszystkie lwy, zapraszam oczywiście do kontaktu osobistego ze mną na Messenger, tutaj przez Whatsapp, telefon, Skype, ale również Instagram, Facebook. Kochani, pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie, życząc oczywiście udanego czerwca. Do kolejnego razu. Wróżka Anna.